Proszę Państwa, Maroko, Marakesh lotnisko. Zabukowaliśmy dwa tygodnie wcześniej na lotnisku dwa samochody. Jakieś dacie podobno wyskoczyły nam. I to jest biuro Auto Union. Czekam, aż przyjdzie pracownik obsługi biura i nie takie biura się Oliku widywało. Mamy jakieś wynajęte dwie daćki, być może, że chodzi o te towary. dwadzieścia sześć stopni po południu, chmura jakaś na niebie, ale jest fajnie, bo jest rzeźko. Ekipa turystyczna, tydzień dla zdrowia.
Miałeś mi nie mówić.
Zaczyna się.
Bardzo źle, że mi to powiedziałeś.
Młodzi.
Bardzo źle. No, no. Dostanę żelki i rozdaję. Pan się poczęstował.
Kierowcę, poczę- kierowcę poczęstuj.
Pan się poczęstował.
Poczęstował już.
A, powiedz, że miamniuśne.
I pan
To te właśnie żelki, to te.
No, legalne.
Legalne? A czy to jest legalne?
Jak się mu zepsuł skuter, to już musi kolega jakoś podciągnąć. Ale mu pięta nie spadła. Nie ma śmiechu.
A kask, kaski mają.
Bez kasku, ani rusz, bezpieczeństwo.
Przecież ja się boję.
Dobrze, do stawu wpadniemy, czekaj. Puszczą, nie puszczą. Za wąsko. Spokojnie, to się naprawia takie rzeczy. O, uju. Mi tu pasuje wszystko. Tu są nasi. Nasi w Żabce są. Stacja benzynowa jest spoko. Tu można przyjść na jakieś frykasy. A, bo za Barberem jest stacja benzynowa. I to w ogóle pasuje pierwszy dzień taki. W Marrakeszu. Spoko. Faktycznie, kto jest z nami? Dodupcone jest.
Po lewej stronie.
To gdzieś to musi być.
Uważaj, wjedziesz mu do dupy.
<laughs> Ekipa daciarzy. To nie jest ten hotel.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
O, tu śpisz ty, Krzysztof.
Ja śpię, tu, ja śpię tutaj? Bardzo, bardzo.
Tu tata z mamą.
A tu tata z mamą.
Dziękujemy.
Po lewej chyba coś nawigacja przekłamała. To jest elektryczność.
Jeszcze, próbujcie.
Mint. Mint.
Idę za drzwiami.
Oni tak zawsze wysoko to trzymają, to jest też niesamowite.
Tak, tak, tak. Proszę.
Uważaj na nich, żebyś nie...
Merci. Dla pana.
Thank you very much.
Ja wezmę dla swojej i dla siebie, tam jest Martusia.
Małgorzata!
No, legalna.
Legalne? A czy to jest legalne?
Mi tu pasuje wszystko. Tu są nasi. Nasi w Żabce są. Stacja benzynowa jest spoko. Tu można przyjść na jakieś frykasy. A, bo za Barberem jest stacja benzynowa. Mi to w ogóle pasuje pierwszy dzień taki. W Marrakeszu. Spoko. Faktycznie, kto jest z nami? Dodupcone jest.
Gdzie po lewej stronie.
To gdzieś to musi być.
Uważaj, jedziesz mu do dupy.
<laughs> Ekipa daciarzy. To nie jest ten hotel.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
O, tu śpisz ty, Krzysztof.
Ja śpię, tu, ja śpię tutaj? Bardzo, bardzo.
<laughs> Tu tata z mamą.
A tu tata z mamą.
Dziękujemy.
Po lewej chyba coś nawigacja przekłamała. To jest elektryczność.
Nagrywamy.
Zrobię ten dystrybutor.
Tu był, tu był.
Jaki płyn.
Tam był dystrybutor i tu też jest.
Na kółkach zajebisty. A się prosto pojechali prosto.
Tak.
To był rowerzysta nas wyściga. A jaki miał manten?
Jezu, jaki to jest syf.
Co ty gadasz? Jak czapka do sauny.
I co to chłopaki? Ci w tych foliach na głowie. Dawaj tych trzech.
Ciągle nagrywam.
A przepraszam. Zajebiście. Jadę, jadę lewym. Chłopaki spoko. Spoko jest w tym Maroku.
Ja pierdzielę. Jakie woły tu wiszą.
O!
W Albanii.
Synek, synek, no czemu nie?
Ale jaka tu jest garkuchnia na ulicy.
Ogłosił nas. Teraz tu pójdziemy coś zjeść.
Następny.
Za dużo się dzieje, co? Tutaj jest tłoczno, zobacz, że panowie tak chodzą sobie po ulicy. Pana gościa.
A, tu chłopaki się ładnie poprzebierali.
No.
Aby tam zwłoki nie były w tym. Kurwa, kot.
Albania to jest nic.
Albania to się chowa, święty Mikołaj. Nie nacisk z przodu, z przodu, dobra.
Ta, z przodu są.
Jakiś dzień targowy jest chyba dzisiaj, ja pierdykam. Spoko, nic się nie dzieje, tak damy radę. My tak zawsze jeździmy.
Albo z brudną kamerę, Krzysiu, że mi ostrości nie łapie. Zmieniło.
Na razie nic nie ma. Do Batmanów wchodzi.
No. Targi nagrywam.
Obuwnicze są najlepsze. O, Nike, Adidasy sportowo-piłkarskie jakieś.
Kuźwa wkręta. Jo, się dupia.
Łyknie go.
W Maroku obowiązuje zakaz fotografowania służb mundurowych oraz meczetów, nawet z progu. Nie należy robić też zdjęć.
O kurwa, no dawaj skrzynkę.
Ale ja chcę to tego...
Tam kibel na skrzynce. <laughs>
Ja to właśnie nagrywam. Będę musiał to koniowi wysłać, bo konia żem spotkał.
Przyjechali jacyś. Koń. Koń żem spotkał taki. Będzie.
Usiu.
Z busem się miniemy.
No poczekaj, przepuść go.
Coś tam ręką macha. Jeszcze dwóch skuterowców. Jeb, jeb, jeb. Ale to jest okoliczność. Będzie, będzie. Nawrót. Teraz na przykula. Spoko.